Jeżeli szukasz ciągnika na ciężkie czasy, to sprawdź w praktyce, czy jest oszczędny, wielozadaniowy i dobrze wyposażony. Warto upatrzony traktor przetestować w swoim gospodarstwie, na swoim polu, sprzężony z posiadanymi maszynami. Do gospodarstwa rolnego państwa Zielińskich na Kujawach na testy trafił bogato wyposażony Claas Arion sześćset sześćdziesiąt. Traktor był testowany w zimowej orce, gdzie pracował z czteroskibowym pługiem Kverneland E D sto. Pracę utrudniał padający deszcz i już mocno nasiąknięta gleba. Ciągnik w tych warunkach radził sobie bardzo dobrze. Dzięki przekładni bezstopniowej CMATIC sam redukował poślizg do minimum i pozwalał na efektywną pracę. Uprzedzając pytania widzów, wyjaśniamy, że widoczny test nie był testem siły uciągu. Gospodarz głównie chciał sprawdzić przekładnię bezstopniową CMATIC w warunkach polowych oraz poznać systemy automatyzacji pracy ciągnika. Oczywistym jest, że widoczny Arion sześćset sześćdziesiąt poradziłby sobie z większym pługiem mimo tak trudnych warunków. Jednak na ten moment gospodarstwo dysponowało tylko pługiem czteroskibowym. Claas Arion sześćset sześćdziesiąt to największy model w tej serii. Dysponuje mocą nominalną stu siedemdziesięciu pięciu koni mechanicznych, moc maksymalna wynosi sto osiemdziesiąt pięć koni mechanicznych, z doładowaniem może wzrosnąć do dwustu pięciu koni mechanicznych. Widoczny Claas był także wyposażony w pakiet rolnictwa precyzyjnego, wbrew pozorom także przydatny w orce. Na wysoką ocenę zasługuje bogato wyposażona kabina, która zapewnia wysoki komfort pracy, niczym nie ustępując wyższej serii Axion. Na wygodę obsługi ciągnika wpływa także dźwignia C-Motion, o której zaletach już wcześniej słyszeliśmy od wielu operatorów pracujących na innych maszynach marki Claas. Gama ciągników Arion słynie także z niskiego spalania, co potwierdzono w testach D L G, w którym sprawdzono popularny model czterysta. Szczególnie duża różnica w zużyciu paliwa w porównaniu z konkurentami pojawiła się przy pracach transportowych. Sięgała szesnastu procent. Firma Claas, rekomendując serię Arion jako ciągnik na ciężkie czasy, jako najważniejsze atuty podkreśla jego atrakcyjną cenę z niskimi kosztami finansowania fabrycznego, wyposażenie gwarantujące wykonywanie różnorodnych prac bez konieczności doposażania i dokupywania dodatkowych opcji, oszczędność w zużyciu paliwa, komfort na poziomie premium, co podkreślają rolnicy, łatwość obsługi i manewrowania, co także potwierdził test D L G. Orientacyjnie koszt zakupu najpopularniejszego modelu Arion czterysta o mocy stu pięćdziesięciu pięciu koni mechanicznych, gotowego do pracy, bogato wyposażonego, to koszt rzędu trzystu siedemdziesięciu pięciu tysięcy złotych netto. Dane pochodzą z dnia szóstego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Więcej o ciągnikach marki Claas znajdziesz na portalu maszyny dla farmera kropka p l.